Drodzy widzowie, dzisiejsza Ewangelia przenosi nas do Cezarei Filipowej. Tam Jezus, stając przed uczniami, zadaje im dwa kluczowe pytania. Jedno ogólne, dotyczące opinii ludzi, drugie głęboko osobiste. A wy za kogo mnie uważacie? To pytanie jest sercem tej Ewangelii, bo ono nie dotyczy tylko Piotra, dotyczy ciebie i mnie. Są w życiu pytania, które wywracają wszystko do góry nogami, które już nie pozwalają nam być tymi samymi. I takie jest właśnie to. A wy za kogo mnie uważacie? To nie jest pytanie do tłumu, do świata, do internetu. Nie wystarczy wiedzieć, co mówi Kościół, co mówią katechizmy, encykliki czy inni ludzie. To pytanie do mnie i do ciebie. Kim dla mnie dziś, teraz jest Jezus? Gdy Jezus pyta, jakie zdanie mają o nim ludzie, oni chętnie ich cytują. Mówią o krążących opiniach, ale gdy pytanie staje się osobiste, a wy, zapada cisza. Już nie wystarczyło powtórzyć czyjąś myśl, trzeba było powiedzieć za siebie. Ksiądz Tischner powiedziałby, wiara rodzi się tam, gdzie człowiek spotyka prawdę o sobie i nie ucieka. I Piotr nie ucieka. Odpowiada, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. To nie cytat z katechizmu, to wyznanie z głębi osobistej, jakby chciał powiedzieć, ty jesteś moją nadzieją, moim ratunkiem, moim Bogiem. Jezus nie powiedział Piotrze, jesteś najmądrzejszy, więc to ciebie wybiorę. Mówi, błogosławiony jesteś, bo objawił ci to Ojciec. Czyli nie własną logiką, ale łaską. A chwilę potem nazywa go skałą, choć ten sam Piotr niedługo się go zaprze. I znów warto przywołać Tischnera. Nie pytaj, jak mocna jest twoja wiara. Zapytaj, jak bardzo jesteś gotów zaufać mimo lęku. Kościół nie jest zbudowany na naszej doskonałości. Jest zbudowany na łasce, która podnosi, gdy upadamy. Na wierze, która trwa, nawet gdy wszystko się chwieje. To Piotrowi Jezus przekazuje klucze królestwa. Symbol władzy? Tak, ale nie takiej, jaką znamy. To bardziej zaufanie. My też mamy klucze. Może nie do całego Kościoła, ale do czyjegoś serca. Do serca dziecka, męża, żony, przyjaciela, sąsiada. Pytanie brzmi, czy tymi kluczami otwieram, czy zamykam. Piotr nazywany jest skałą, ale nie dlatego, że nigdy się nie chwieje, raczej dlatego, że wraca, że ufa, że się nie poddaje. I znów za Tischnerem. Nadzieja to jest wtedy, gdy widzisz ciemność, a mimo to idziesz. A ksiądz Twardowski pewnie by dodał, wierzyć to znaczy ufać nawet wtedy, gdy rozum się buntuje. Kim dla mnie jest Jezus?
To pytanie trzeba sobie stawiać nie tylko w Kościele, ale w stresie, cierpieniu, zmęczeniu. Ksiądz Twardowski zachęcał, spieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. Ale mógłby powiedzieć i tak, spieszmy się spotykać Jezusa, tak łatwo się zagubić w biegu. Jezus patrzy nam w oczy. Nie pyta, czy masz wszystko poukładane. Pyta, za kogo mnie uważasz? I na to tylko ty możesz odpowiedzieć.